Siemanko wszystkim, tutaj Sebek, morderca trzy cztery dziewięć, a dzisiaj gram w dayz. Gram na jakimś serwerze P V P, więc mogę tu mnie napierdalać z każdej strony. Trzeba uważać. Ogólnie ustawiłem sobie chujową rozdzielczość, więc nie wiadomo jak to będzie z obrazem. Jestem, jestem... O, jestem tutaj gdzieś. No, ja biegam sobie w lesie, bo po spawnie od razu ktoś mnie napierdalał, jakiś pojeb. No ogólnie co tu mam? No to mam taką broń i strzelam do ludzi. No to, to, to normalne w tej grze jest. No kto by pomyślał, że w strzelance strzela się do ludzi. No kurwa, co za mordercy. Ja pierdolę. O, tam chyba... Nie, już myślałem, że tam jakiś trup się świeci. O, mamy chyba pierwszego kolegę. A nie, pomyłka, słup. A mam kurwa schizy, widzę ludzi tam, gdzie ich nie ma. Muszę uważać, żeby zaraz nie trafił na kogoś, kurwa, w tym lesie i mnie nie ujebał, bo tutaj wszędzie ludzie chodzą. O! Mamy pierwszego ko- O kurwa, ktoś go ujebał. Gdzie ten chujek jest? Chodź tu, chodź tu, świnko. Kurwa, nie chowaj się, chuju. Pewnie gdzieś tutaj w tych krzakach siedzi. Skurwysyn. O, o. Ojej. Jeszcze kurwa sprawdzian z kartkuwa z matmy, to jeszcze pół biedy. Nie chcę się uczyć. Kurde, nie chcę się uczyć. O! Idziemy, kurwa, nie będę w tym lesie ganiał jakiś pojebany, kurwa, Mati. Mati! Gdzie jesteś? Pomóż! Kurde, ta gra to nie jest jak Super Hexagon, tutaj już jest kurwa o wiele trudniej. O, samochodzik. Tylko pewnie kurwa poprzebijane opony ma, więc chuja zjeżdżenia. O kurwa. O, o. Gdzie jesteś, chuju? Kurwa, pokaż się. O, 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 o. Coś ciekawego się dzieje, wreszcie. Gdzie on, kurwa?
No do chuja, gdzie to się dzieje? A ja pewnie za cicho grę dałem, pewnie ledwo słychać, ale... No może coś będzie słychać jednak. Pewnie to będzie tak chujowo zmontowane, bo się nie bawiłem w to gówno już dawno. Więc mogę nie ogarniać. Aczkolwiek jako tako coś powinno być dobrze. No. Nie można tak tego zjebać jak Mati morderca. O, coś tu leży. Kurwa. Gdzie on? Gdzie jesteś? Kurwa. Ja pierdolę. Chcę w coś strzelać. Zaraz się wpierdolę w tego Fiata i przejadę przez wieś. O, o, o! Dostał! No, teraz już w chuju leżysz. Dobra. Kurwa! Gleba, gleba! Stamtąd, stamtąd. O chuj! Leży. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go nawet. Słabo rozdzielczość, musiałem połowę zmniejszyć rozdzielczość, żeby to w H D było. Bo tak gram full H D, ale to by się chujowo nagrywało, by mi kurwa cały dysk zajebało. Aczkolwiek, aczkolwiek będzie dobra jakość obrazu. No, nie wiem, dźwięku to może być chujowo. O, żyje. Szybciej, szybciej wstawaj, kurwa, nie śpi. Nie śpi. Biegnij, biegnij. Biegnij, kurwa, nie. Zabili mnie. To by było na tyle. Jestem Sebek Morderca trzy dwa dziewięć, a to był gameplay z gry dayz. Jej!